Witam Cię serdecznie w tym krótkim przewodniku, a w zasadzie nawet w takim mini szkoleniu, ponieważ zapoznam Cię dzisiaj z prawidłową techniką pracy pilnikiem. A więc zaczynajmy. Praca pilnikiem wbrew pozorom nie jest wcale skomplikowana. Natomiast są dwie zasady, tylko dwie zasady. Są dwa podstawowe uchwyty, prosty i papierosowy, i dwa ruchy ręką. Ruch prosty, gdzie przedramię porusza się wahadłowo, i ruch opływowy, gdzie pracujemy łokciem. To jest tak naprawdę wszystko. Tylko że to są ruchy, które musisz wypracować. Muszą wychodzić z Twojej ręki płynnie. Muszą być tak wyćwiczone, że Ty obudzisz się w nocy, weźmiesz pilnik do ręki i będziesz automatycznie jak robot wykonywać te ruchy na śpiąco. Czyli tak naprawdę są tylko dwie techniczne rzeczy do opanowania, ale najważniejsze, do opanowania, do wyćwiczenia. Zobacz. Ten uchwyt służy tylko i wyłącznie do opracowania wolnego brzegu. Cztery palce na górze, kciuk pod spodem. Zaciskam i w momencie, kiedy zaciskam, nadgarstek mi nieruchomieje. Czyli każdy ruch, jaki wy- wykonuję, nadgarstek mój się nie rusza. Czy ja opiłowuję krawędzie, czy wolny brzeg, nadgarstek jest usztywniony. Hmm? I tak, jeśli ja wolny brzeg skracam, pokażę to z tej perspektywy. Jeżeli ja wolny brzeg skracam, to łokieć mam zawieszony, przyklejony w pewnym punkcie, na pewnej wysokości zawieszony. Nadgarstek jest sztywny, nie ruszam nim w ten sposób, tylko jest usztywniony i porusza się tylko i wyłącznie moje przedramię takim ruchem wahadłowym. Nieważne w którą stronę, czy przód, tył, czy lewo, prawo, czy po skosie, to jest tylko i wyłącznie ruch wahadłowy. I ten ruch służy do skrócenia wolnego brzegu. Nieważne, czy w zależności od kształtu my skracamy na prosto, czy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, cały czas jest tylko i wyłącznie ruch przedramienia wahadłowy.
Drugi ruch też do opracowania wolnego brzegu, ale do krawędzi bocznych, jest taki ruch opływowy, półokrągły. I tak samo nadgarstek mamy sztywny. Jest tu usztywnione wszystko. Natomiast tutaj pracujemy łokciem. Ja się troszkę przesunę, żeby było widać. Tutaj pracujemy łokciem. W momencie, kiedy podnoszę łokieć do góry, pilnik mi się podnosi, tak? Razem z łokciem. I porusza się po jednej i tej samej trajektorii. To jest cały czas ten sam łuk, cały czas ten sam kąt. I jeżeli ja teraz piłuję w ten sposób jednego paznokcia, to jak wezmę drugiego paznokcia klientki, to to jest cały czas ten sam ruch i cały czas ten sam kąt, ponieważ moje ciało jest symetryczne i ja nie jestem w stanie pod innym kątem łokcia rozewrzeć. To zależy od mojego wzrostu, od mojej budowy ciała. Mam tutaj cały czas ten sam kąt rozchylenia. Więc pracując w ten sposób, ja mam pewność, że każdy paznokieć jest opiłowany w identyczny sposób. Każdy paznokieć jest równiutki. I podczas piłowania nie wygląda to tak spektakularnie. Ja teraz to tak pokazuję, żebyś zrozumiała ten ruch. Natomiast warto sobie poćwiczyć, wziąć sobie pisak albo tipsa, albo cokolwiek i po prostu poćwiczyć, tak? Zobaczyć, jak ten pilnik się zachowuje, w jaki sposób opiłowuje mi tego tipsa, te krawędzi boczne. To jest do opanowania, do wyćwiczenia, czyli ten uchwyt do opracowania wolnego brzegu, ruch wahadłowy przedramienia i łokieć. Tak, to są dwa, nawet dwa jedyne ruchy, powiedziałabym, nie tylko dwa podstawowe ruchy, ale dwa jedyne ruchy tak naprawdę. Każdy inny ruch, jakiś taki chaotyczny, z wyginaniem nadgarstka, z trzymaniem pilnika, jakoś, nie wiem, nawet nie umiem inaczej <laughs> chwycić, żeby pokazać, natomiast kursantki trzymają pilnik w przeróżny sposób. Ćwiczymy. Będzie na początku niewygodnie, będzie dziwnie, będzie nam gdzieś mózg mówił co innego, natomiast w momencie, kiedy opanujesz ten ruch, twój mózg przestanie analizować. Twój, twoja ręka będzie wysyłała sygnał do mózgu, że ma iść po określonej trajektorii i tak się będzie działo za każdym razem. Czy się obudzisz w nocy, czy zostaniesz wyrwana nagle w autobusie, tak, i dostaniesz pilnik do ręki, ty będziesz cały czas robiła ten ruch właśnie w taki sposób. Drugi uchwyt papierosowy służy do opiłowania paznokcia z góry. I zasada jest prawie ta sama. Prawie ta sama. Minimalnie się różni tutaj ruch ręką, już tłumaczę czemu. Do opiłowywania na prosto nic się nie zmienia. Zobacz, łokieć mam zawieszony, łokieć mam zawieszony na jednej wysokości i tylko wykonuję ruch wahadłowy przed ramieniem. Nadgarstek jest sztywny, usztywniony. Ten palec nawet sobie tak wysuwam jak do her- herbatki arystokratycznej, nie? On jest wyprostowany, wysunięty i wtedy tutaj mam usztywnione wszystko i robię tylko wahadłowy ruch i nieważne, czy po skosie, czy prawo, lewo, czy przód, tył, ja cały czas wykonuję tylko i wyłącznie wahadło. I tym ruchem opiłowuję ściany boczne na tak zwaną choinkę, ewentualnie tutaj płaszczyznę górną, jeśli piłuję kształt kwadrat. Kolejnym ruchem jest taki opływowy ruch. Przy opiłowaniu kształtu migdał, owal bądź do wykończenia paznokcia, do wygładzenia, nadania mu takiej y, gładkiej powierzchni, też wykonujemy ten ruch. I teraz zobacz, co się dzieje. Ja tutaj trzymam sobie paznokcia. Zobacz, co się dzieje. Łokieć też mam zawieszony na jednej wysokości. Natomiast spójrz na rękę. Tak, kręcę nadgarstkiem. Przed ramieniem, przepraszam, <laughs> kręcę przed ramieniem. Nadgarstek mam usztywniony i kręcę przed ramieniem. Jeśli przesunę rękę w ten sposób, zobaczysz, to jest taki ruch na papieskie pozdrowienie, nie? Tak sobie kręcę. I w ten sposób dokładnie przenoszę to na paznokcia, na opiłowanie tej powierzchni na górze.
I czy ja robię jeden długi, płynny ruch? Czy robię ten ruch od tej strony? Czy robię krótsze ruchy? To cały czas jest płynne, tak? Cały czas mam ten sam, czy jeden długi ruch, czy kilka krótszych, cały czas jest ten sam ruch. Mhm, zobacz, jeden długi ruch i kilka krótszych, ale cały czas mam takie papieskie pozdrowienie. Żeby sobie ten ruch wyćwiczyć, jest bardzo e, fajne ćwiczenie, ja to nazywam głaskaniem kota. Wyobraź sobie, że tu jest kot i ty go teraz głaszczesz, nie? Głaszczesz sobie kota. Możesz sobie wyobrazić tęczę. Tęcza jest idealnie półokrągła i wyobraź sobie, że musisz powtórzyć jej kształt. Możesz sobie dotykać pilnikiem blatu biurka, tak? Możesz to robić później coraz szybciej. Natomiast yy, ćwicz to do momentu, kiedy nie poczujesz, że ten ruch przychodzi Ci naturalnie. Jeżeli czujesz się spięta i tak jeszcze ten ruch jest taki bardziej kwadratowy i nie bardzo wiesz, co masz zrobić tutaj z ręką, ym, powolutku ćwicz sobie do momentu, kiedy to Ci nie zacznie przychodzić płynnie, jak w tańcu. Dosłownie tak luźno, jak głaskanie kota po grzbiecie. Mhm. Takim opływowym ruchem. Drugim fajnym ćwiczeniem też jest wzięcie sobie kwadratowej kredki albo ołówka i ćwiczenie tego ruchu, tylko tutaj wykonujemy krótki ruch, prawda? Już nie taki długi, spektakularny. Tu wykonujemy krótki ruch, ale zobacz, łokieć nieruchomo, nadgarstek usztywniony i tylko ruszam przed ramieniem na papieża. Mhm. I opiłowuję sobie kredkę albo długopis. Opiłowuję sobie na okrągło. Gwarantuję Ci, że opakowanie, opiłowanie opakowania takich kredek albo dwóch opakowań sprawi, że będziesz miała ten ruch doskonale opanowany. I jakie to ma przełożenie w praktyce na Twoją pracę? Ano takie, że skraca to po pierwsze Twój czas pracy, bo Ty doskonale wiesz, co robisz. Robisz już automatycznie pewne ruchy, czyli masz klientkę, chwytasz pilnik, ciach, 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 skracasz wolny brzeg, Potem nadajesz kształt odpowiedni. Wiesz, jak poruszać ręką, więc nie ma tutaj chaotycznych ruchów. Ten kształt jest idealny. Wykonasz pięć pociągnięć pilnikiem z jednej strony, pięć pociągnięć pilnikiem z drugiej strony i masz opiłowany kształt idealny. Nie musisz już później poprawiać go, tutaj gdzieś dopiłowywać, tam gdzieś poprawiać, bo jest krzywo. Oszczędza Ci czas i masz gwarancję, że ten paznokieć ma idealny kształt, tak? I podczas opracowywania tej powierzchni na górze, czy na prosto, czy właśnie tym ruchem opływowym, Ty masz też po pierwsze czas. Czas tutaj bardzo mocno skraca ten czas pracy, więc tak naprawdę nie są potrzebne żadne magiczne szkolenia z tempa pracy, tylko wyuczenie, wyrobienie sobie prawidłowej techniki. Pracując w ten sposób, tymi ruchami mechanicznie, już automatycznie, jesteś w stanie jednego paznokcia, długiego nawet, takiego do czwóreczki, do trójeczki, do piąteczki, bez różnicy, jesteś w stanie jednego paznokcia opiłować w minutę. Czyli wszystkie dziesięć paznokci opiłowujesz w dziesięć minut na gotowo, koniec. To bardzo mocno skraca czas pracy. I to właśnie powoduje te ruchy ręką Twoje, że każdy paznokieć jest opiłowany tak samo, ma identyczny kształt, więc już nie musisz tego kształtu poprawiać, nie musisz już go potem odwracać, sprawdzać, dopiłowywać, bo on już jest symetryczny, prosty i każdy paznokieć taki sam. Nie ma żadnych górek, dolin. Ty nie zrobisz tutaj żadnego ruchu, który sprawi, że zepsujesz tą powierzchnię górną. Ona będzie gładka, ona będzie równa, prosta i każdy paznokieć identyczny. No i tempo pracy. Dlatego zachęcam Cię do poćwiczenia. Bardzo chętnie zobaczę Twoje efekty. Jeśli będziesz chciała się podzielić, zapraszam Cię serdecznie. Wyślij zdjęcie bądź wyślij filmik z efektami Twojej pracy i życzę Ci owocnej tej pracy, owocnej pracy, sukcesów i ogromnego progresu. Gwarantuję Ci, że jak dostosujesz się do tych dwóch wskazówek, zrobisz ogromny progres i to bardzo szybko. I tego Ci z całego serca życzę. Pozdrawiam Cię serdecznie.